Witam na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak zrobić przepyszne, mięciutkie, chrupiące domowe bułeczki śniadaniowe, takie z zawijaskami. Myślę, że spodoba Wam się ten przepis. Zaczynamy od rozczynu z drożdży, cukru, odrobiny ciepłego mleka i mąki i zostawiamy na około dziesięć minut ten rozczyn, żeby trochę podrósł. Przykrywamy i odstawiamy miseczkę z drożdżami, a w międzyczasie przygotowujemy sobie pozostałe składniki. Do tego przepisu użyję całego jajka i żółtka, natomiast białko zostawimy sobie na koniec do posmarowania bułeczek. Po dziesięciu minutach rozczyn pięknie nam wyrósł, więc będziemy teraz łączyć wszystkie składniki i wyrabiać ciasto. Jeśli macie taki robot, no to on Wam pomoże, jeśli nie, to zróbcie to oczywiście ręcznie. Po wyrobieniu około pięciu minut w robocie musimy jeszcze ładnie zagnieść ciasto, wyrobić tak, żeby siatka glutenowa dobrze się wytworzyła. Kiedy ciasto już jest gotowe, wkładamy do miski i zostawimy takie ciasto jeszcze na około godzinę, półtorej. Przykryjcie jakąś folią, tak żeby Wam nie obeschło ciasto i zostawcie w ciepłym miejscu. Jak macie cieplejszy dzień, no to może krócej będzie wyrastało. I proszę bardzo, po tym czasie mamy już gotowe ciasto, wyrośnięte pięknie. Siatka glutenowa się wytworzyła, wytworzyły się też gazy, które wyprodukowały drożdże, więc musimy te gazy teraz wypuścić. Ponownie zagniatamy jeszcze krótko ciasto i dzielimy na części, na takie bułki, jakie lubicie, żeby były takiej wielkości. Mnie tutaj na początku wyszło osiem części, ale postanowiłam sobie zważyć każdą bułeczkę tak, żeby około stu do stu trzydziestu gramów miała każda. W efekcie końcowym mi się jakby rozmnożyły te bułeczki i mam ich teraz dziewięć. Możecie to ciasto równie dobrze podzielić na dziesięć części, też wyjdą odpowiedniej wielkości bułeczki. I tak jak na filmie, zagniatamy te kulki pod spód i kładziemy na stolnicę, na matę, na której będziemy wałkować. Bo teraz te zawinięte kuleczki będziemy przykrywać ściereczką.
I zostawimy je do podrośnięcia na około dziesięć minut. Dzisiaj jest ciepły dzień, to te bułeczki szybciutko rosną. I teraz zwijamy każdą taką kuleczkę, w taki wałeczek robimy. Tutaj szybciutko pokazane jest, jak się zwija, ale jakoś kadr mi nie złapał, więc poczekajcie chwileczkę, zaraz będzie lepsze ujęcie. Tak, zwijamy teraz nasze kuleczki w taki wałeczek. No ten wałeczek ma około trzydziestu do trzydziestu pięciu centymetrów, może być też trzydzieści siedem centymetrów długości. I robimy takie wgłębienia dwa, na mniej więcej trzy części dzielimy i w ten sposób zawijamy naszą bułeczkę. No proszę. Kiedy już ułożymy sobie na blaszce, lekko roztrzepujemy białko, żeby nam się nie ciągnął taki glutek i rozsmarowujemy po naszych bułeczkach białko. Ono sprawi, że będą takie bardziej chrupiące, ale też posypka do nich się lepiej przyklei. Możecie posypać makiem, sezamem, czym lubicie. Ja akurat nie miałam maku, posypałam czarnuszką. Bardzo dobrze nadaje się właśnie do pieczywa. Jeśli nie próbowaliście, to bardzo serdecznie polecam. No i oczywiście przykrywamy, tak żeby jeszcze bułeczki podrosły. To gdzieś tak mniej więcej pół godziny. Tak oto wyglądają podrośnięte bułeczki. Będziemy je teraz wstawiać do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni. I tak upieczone bułeczki pozostawiamy do ostygnięcia. Jeszcze raz zobaczcie, jak się pięknie prezentują. Widzicie, jakie są w środku puszyste. Na zewnątrz jest chrupiąca skórka. Pozostaje nam się tylko delektować na śniadanko z czymkolwiek lubicie zjeść. I oczywiście życzę wszystkim smacznego.